Teraz chciałabym powiedzieć kilka słów na temat podwrażliwości układu przedsionkowego. O podwrażliwości mówimy, kiedy dziecko ma problem z niedostatecznym rozpoznawaniem ruchu. Dąży do poznawania nowych aktywności. Wykazuje bardzo dużą potrzebę ruchu. Poszukuje tak zwanych bodźców płynących z układu przedsionkowego. Kilka przykładów charakterystycznych dla dzieci z podwrażliwością układu przedsionkowego. Dziecko może nie zauważyć, że ktoś nim porusza. Gdy już zacznie się huśtać, może się huśtać przez dłuższy czas i przy tym nie czuć zawrotów głowy. Nie zauważa, że upada, nie reaguje zachowaniami obronnymi, czyli wyciąganiem rąk, nóg, by się podeprzeć. Dziecko potrzebuje bardzo dużo ruchu. Może mieć problem ze spokojnym siedzeniem lub pozostawianiem w miejscu. Musi wstać z krzesła, by pochodzić podczas zajęć, spożywania posiłku czy też oglądania telewizji. Nie jest w stanie usiedzieć w miejscu. Często kołysze się w przód, tył, podskakuje, potrząsa głową, przyjmuje pozycję głową w dół. Często skacze po łóżku, kołysze się na fotelu bujanym, kręci się wokół własnej osi, na krześle obrotowym, na karuzelach, na placu zabaw czy też na bączku obrotowym. Bardziej niż inne dzieci lubi huśtawki, koniki, trampolinę, lubi się huśtać wysoko przez dłuższy czas. Dzieci z podwrażliwością układu przedsionkowego mają bardzo duże zapotrzebowanie na ruch. Często takie dzieci mają problem z koncentracją uwagi i tak jak już wspomniałam, z wysiedzeniem w jednym miejscu, co z późniejszym czasem sprawia trudności w szkole, ponieważ często takie dzieci nie są w stanie wysiedzieć 45 minut przy stoliku i rozwiązywać zadania, czy też słuchać nauczyciela.
W takich przypadkach stosuje się piłki terapeutyczne, poduszki balansowe, dyski sensoryczne, które dostarczają wrażeń ruchowych i jednocześnie obniżają poziom pobudzenia, poprawiają koncentrację uwagi na zadaniu, sprawiają, że dziecko może dłużej wytrzymać w pozycji siedzącej. Należy zaplanować krótkie przerwy podczas zajęć na proste ćwiczenia ruchowe dla zaspokojenia potrzeby ruchu dzieci. To da nam większą szansę na lepszą koncentrację uwagi i skupieniu się dziecka na wykonywanym zadaniu. Chciałabym przedstawić kilka przykładów ćwiczeń, które pomogą w stymulacji przedsionka. Bieg w miejscu, skoki obu nóż, zeskoki z podwyższenia, przeskakiwanie przez niskie przeszkody, przysiady, podnoszenie się na krześle oburącz, przeciąganie się jak po wstaniu z łóżka w pozycji siedzącej i stojącej, opady na ścianę oburącz, popychanie ściany, skłony i wyprosty, delikatne, powolne kręcenie się wokół osi ciała, toczenie się po podłodze, przenoszenie ciężaru ciała z nogi na nogę. Oprócz tych przykładów ćwiczeń także należy pamiętać o ruchu na świeżym powietrzu, o spacerach, o zabawach na placu zabaw, ślizgawkach, huśtawkach, także o basenie. I na dzisiaj to by było tyle. Zatem do zobaczenia.